Pamiętacie wstęp z poprzedniego odcinka, gdy mówiłem o drużynie pierścienia? Bo nie chcę się już go powtarzać. Jeżeli nie, to go sobie obejrzyjcie i tu wróćcie, a jeżeli tak, to rozpoczynamy przygodę z błędami dwóch wież. Jackson nie nauczył się na błędach z części poprzedniej i tu również znalazło się sporo gaf. Spójrzcie na ranę Merego. Zanim bohater dostaje się do lasu, rana jest z prawej strony. W lesie nagle przechodzi na lewą. Gdy jednak drzewa dopadają hobbitów, rana znów jest po prawej stronie. Natomiast w scenie, gdy Aragorn śni, że całuje Arwenę, jego dłoń widoczna jest na jej twarzy. Następuje zmiana ujęcia i ręka już jest na jej plecach. A tutaj tuż po wysadzeniu muru w lewym dolnym rogu widać kawałek kamery, która właśnie kręci to ujęcie. Czy wy też odnieśliście wrażenie, że w tej części historia z pierścieniem zeszła na bok? Że tutaj ludzie zaczynają się bić, nie wiadomo o co chodzi w ogóle. Na przykład opiszę pewną sytuację autentyczna. Jak byłem na tym filmie właśnie w kinie, to siedzą sobie dwie laski i jedna do drugiej mówi: ej, stara, czemu Blumas, autentycznie było Blumas, czemu Blumas strzela do orków? Przecież oni są razem. Serio, ja też w pewnym momencie nie wiedziałem, kto się z kim trzyma. Czy Blumas się trzyma z orkami, czy normalnie orek z Sauronem. Orek? Orek. I jeszcze dodatkowo te karygodne wpadki. No dajcie spokój. Jackson. Spójrzcie na miecz Eomera. Wypada on z futerału, jednak mimo to Eomer odjeżdża. Ciekawe, kiedy zorientował się, że nie ma miecza. Przejechał pewnie 100 kilometrów i fuck! Gdzie jest mój miecz? Pippin ma związane ręce, ujęcie później i dłonie są już rozwiązane. Błąd twórców, bo bohater dopiero rozwiązuje ręce w kolejnej scenie. A teraz wpadka na mapie. Dagorlad jest podpisany jako Dagorland. No dobrze, to koniec z wpadkami z drugiej części. Na trzecią zapraszam w kolejnym odcinku. A tak w ogóle to muszę się przyznać, że odkąd zacząłem czytać na głos wasze komentarze przy moich produkcjach, coraz więcej pozytywnych opinii się tam znajduje. Są jednak ciągle takie małe robaczki, które ciągle nie pojęły, że Stanka należy czcić. Czcić! Czcić! Czcić. Na przykład niejaki Bart. Bart. Czegoś tak irytującego, beznadziejnego i płytkiego jeszcze nie widziałem. Gratuluję. A ja widziałem twój komentarz. Haha!
Jak zwykle mnie nie zawiedliście i zalaliście moją pocztę milionem maili. Większość z tego to oczywiście spam. Czy nie chcę na przykład sobie powiększyć członka? Nie, nie chcę. Jestem zadowolony z tego, co mam.
No tak, Staneczku, słusznie, małe, ale własne. Wiadomo, małe, ale własne.
Nie wiem, jak pan mówi o swoim, ale ja mówię o swoim duże, ale czasem pożyczę mojej koleżance. A dzisiaj wpadka od widzów. Kliszka z filmu Moja super ex-dziewczyna. A propos. W jednym ujęciu widać, że kobieta ma na sobie czarną rękawiczkę. Zmiana ujęcia i jest już goła ręka. Wpadkę nadesłał Dar Kice, który otrzymuje ten film. Oto ten film. I proszę go trzymać. I pozdrawia kolegę Aleksandra. A teraz do wygrania jest ten film. Skąd pan tu się wziął w ogóle? Co to za człowiek? Zna pan go? Ten film. Król Mrówek. O Jezu, zajebisty film. Po pijaku tak się rewelacyjnie ogląda. Wciąga, wciąga, wciąga. Proszę. Niech pan już pójdzie sobie. A jeżeli <laughs> pierwszy raz zetknąłeś się ze ślepą kliszką i czujesz, że to miłość od pierwszego wejrzenia, to koniecznie skorzystaj z subskrypcji. Na tosiewytnie.pl klikacie newsletter i wybieracie tylko i wyłącznie ślepą kliszkę, ewentualnie déjà vu. A jeżeli jednak oglądacie mnie na WPTV, to wchodzicie w serię, gdzie wyszukujecie mój program i go wybieracie. Jeżeli wam jednak ciągle mnie mało, to polecam stanek.blog.pl, oficjalny blog i nieoficjalny fanklub Stanka. Polecam serdecznie i do zobaczenia już niedługo. Poćwiczę ten śmiech. Miał być jak doktor Zło. Nie wyszło.